Witajcie w kolejnym odcinku z kariery menadżera w FC24. Na początek powiem wam tylko, że niestety porządnie się rozchorowałem i zastanawiałem się w ogóle, czy będę w stanie nagrać ten odcinek i następne. Natomiast stwierdziłem, że no spróbuję, przynajmniej podejmę próbę, no bo nie chciałbym, żeby tutaj robiła się jakaś dłuższa przerwa w tej serii na kanale, bo później to się słabo ogląda, jak są takie przerwy. Natomiast ten odcinek i kilka następnych prawdopodobnie będą trochę krótsze, no żeby to moje gardło jakoś wytrzymało, bo jestem pewny, że zbyt długo to ono nie wytrzyma, więc pewnie około 25 minut te odcinki będą miały. No ale dobrze, skupmy się na tym, co mamy już teraz tutaj do zrobienia. Przed nami 10 stycznia będzie półfinał Carabao Cup z West Hamem i to jest dla nas ważny mecz. Skoro doszliśmy już do półfinału tych rozgrywek, to fajnie by było tutaj dojechać z tym do końca i wygrać. Byłoby świetnie, tym bardziej, że tam wcale nie ma jakichś trudnych rywali. Więc na razie przechodzimy dalej, czekamy jeszcze ewentualnie na jakieś tutaj oferty transferowe. Ok, mamy ofertę wypożyczenia McDonalda. Zlecamy to bez opcji wykupu. I tutaj rozmowy spełzły na niczym, jeśli chodzi o Dalota do Newcastle United, ale ja nie chciałem go wcale sprzedawać, tam dałem jakąś dużą kwotę po prostu, żeby zobaczyć, co powiedzą. No ale myślę, że my go w tym momencie potrzebujemy, więc dobrze, żeby został. Tutaj też zlecamy bez opcji wykupu, może być roczne. Dobra, więc tak to robimy. Kolejna oferta transferu Nicholsa. To też zaakceptujemy, zobaczymy, czy będzie chciał w ogóle odejść. I czy to już jest dzień meczowy? Jeszcze nie, jeszcze na ten dzień czekamy. Kolejna oferta za Nicholsa, no jest dosyć mocno rozchwytywany, więc szukamy tego. Ok, to również akceptujemy, więc ma całkiem spory wybór, jeśli chodzi o swój nowy klub. Pytanie, czy którykolwiek wybierze. No a my przechodzimy sobie do tego starcia z West Hamem. I tutaj chciałbym ten mecz zrobić na rozbudowanej symulacji, no bo tak jak już powiedziałem, jest to dla nas dosyć ważne spotkanie. Jak patrzę na ten skład, czy chcemy cokolwiek tutaj zmieniać? Wydaje mi się, że nie. Po tym meczu zajmiemy się jeszcze transferami i na pewno będziemy chcieli sprowadzić skrzydłowego, bo ten Mount na skrzydle, no to nie jest najlepsza opcja, nie jest tam wystarczający, więc trzeba będzie troszeczkę się tutaj tym zająć. No i tak jak już mówiłem, Rafael Leao to jest świetna opcja, myślę, na skrzydło. I jakoś tam to poukładamy sobie. A jeśli chodzi o to starcie, no to chyba wychodzimy dokładnie takim składem, niczego nie zmieniamy i przechodzimy do symulacji rozbudowanej. No mam nadzieję, że poradzimy sobie tutaj z West Hamem na wyjeździe. Chociaż to jest półfinał, czy ten mecz jest na wyjeździe aby na pewno, czy to jest na Wembley? Nie, na Wembley chyba są półfinały FA Cup, a nie Carabao Cup. Nie zmieniłem koszulek, przez to troszeczkę niestety są podobne te kropki, ale myślę, że spokojnie odróżnimy. Jednak no West Ham jest tutaj wyraźnie bordowy i to taki ciemnobordowy, a nasze koszulki są czerwone i myślę, że to widać dosyć wyraźnie mimo wszystko.
No pierwsza akcja naszego zespołu się już tam gdzieś klarowała, ale ostatecznie odebrali nam piłkę rywale. Wybijamy tą piłkę, ale wciąż niestety przy niej są. Pięknie teraz Wan-Bissaka tutaj zatrzymał to podanie. Mieliśmy lekką ścinkę. No i zobaczymy, czy ta akcja się jakoś fajnie rozkręci. Ładnie tutaj z Mountem piłkę wymieniają. Czekamy, czekamy. No tutaj Wan-Bissaka niestety jej nie opanował, ale po chwili już naprawił swój błąd. Ładnie Rashford, strzał i jest gol. Obejmujemy prowadzenie w 21 minucie. No i świetnie. O to chodzi. Mam nadzieję, że do końca będzie to wyglądało korzystnie dla nas. No i że znajdziemy się w finale tych rozgrywek. Na razie czekamy na to, jak dalej będzie się układać to spotkanie. Znowu jesteśmy przy piłce, więc wygląda to całkiem nieźle. Mam wrażenie, że kontrolujemy ten mecz, choć teraz Mount fatalnie się zachował. Wan-Bissaka też tam nie doskakuje za bardzo. No, daliśmy im tą akcję troszkę za darmo, można powiedzieć, niestety, ale może teraz coś się uda zrobić. No na razie anonimowy zupełnie Osimhen, a liczyłem na to, że właśnie go tutaj będziemy mogli zobaczyć w akcji, jak się prezentuje. Na razie jednak niczego ciekawego po nim nie widzieliśmy, w ogóle nie kojarzę, żeby był jakoś dłużej przy piłce, ale tym golem właśnie zamknął mi usta, można powiedzieć. Pięknie, w trudnej sytuacji, on chyba tam stał tyłem do bramki, musiał się szybciutko obrócić i strzelić. To raczej nie była łatwa sytuacja, ale fajnie, że udało się to zrobić. Wynik 2-0 jest już bardziej komfortowy. W ogóle dopiero zauważyłem, że w składzie naszych rywali z 13 jest Van de Beek, to jest ciekawe, nasz były piłkarz. Okej, przechodzimy do drugiej połowy. A jeśli chodzi o kondycję, no to widzimy, że niedługo będziemy musieli już się pochylić nad paroma piłkarzami. Też Eriksen ma żółtą kartkę, ale teraz spakuje piłkę do siatki. Wydaje się, że ten mecz bez większych problemów wygramy. Więc tak, zarządzanie zespołem. Na pewno chcemy Eriksena zmienić. Tutaj może wejść Amrabat. Mount lekko zmęczony. Tutaj bym dał może Hojlunda, który się zamieni z Osimhenem, bo wydaje mi się, że Osimhen... O, myślałem, że trochę lepiej będzie wyglądał na skrzydle, szczerze mówiąc. Nie wygląda to jakoś super, a jako prawy napastnik? Okej, może być. Więc w sumie myślę, że możemy to zostawić w ten sposób. W takim razie, co jeszcze ewentualnie? Dalo jeszcze za Wana Bissakę, trochę świeżości tam na prawej stronie. Może Lindelof za Varana, żeby odpoczął, bo Varane też dosyć szybko się męczy ogólnie. Malacia może za Shawa, który też jest troszkę zmęczony. Czekamy, aż te zmiany się zrobią i będziemy mogli właściwie przejść do wyniku. Czekamy tylko, aż ta piłka wyjdzie. No bo myślę, że wyniku 3-0 już nie roztrwonimy, chociaż teraz prawdopodobnie stracimy bramkę. No ogrom szczęścia, że jej nie straciliśmy w tej sytuacji.
Więc przechodzimy do wyniku i widzimy, że tu się jeszcze dużo działo. Dwie bramki niestety stracone, ale Fernandes jeszcze w 86. Podwyższył nasze prowadzenie na 4-2 i spokojnie przechodzimy dalej. Fabiański z oceną 3,2, chyba jeszcze tak niskiej oceny tutaj nie widziałem. A zawodnikiem meczu został Osimhen, o którym dopiero co mówiłem, że powoli się wprowadza w zespół i że nie wyglądał spektakularnie. No więc proszę bardzo, udowodnił, że jednak w ten zespół się pięknie wprowadza i że warto na niego stawiać. Więc myślę, że teraz będzie już tylko lepiej. Okej, myślę, że możemy być bardzo zadowoleni z tego meczu. Zaraz zobaczymy, z kim zagramy w finale. To też jest oczywiście ciekawe. Tutaj akceptujemy tą opcję wypożyczenia. Varane jeszcze się do nas zgłasza. Okej, jestem z ciebie dumny. No i przejdźmy sobie teraz tutaj. Tabela. Jeśli chodzi o Premier League, jesteśmy w tym momencie na miejscu drugim. No a nas interesuje w tym momencie Carabao Cup. I aha, tutaj jest dwumecz. No to widzicie, nie zorientowałem się, że my będziemy grać jeszcze jedno starcie z West Hamem, więc w sumie trochę szkoda, że nie dociągnęliśmy tego meczu do końca, ale myślę, że mimo wszystko ten wynik jest jak najbardziej bezpieczny. No a w finale, no prawdopodobnie Arsenal będzie na nas czekał, no ale to jeszcze się okaże. No i teraz tak, myślę, że powinniśmy w tym momencie się zająć właśnie kwestią transferu. Więc przechodzimy sobie tutaj. Najpierw jeszcze możemy zerknąć, jak wygląda nasz budżet dokładnie. 232 miliony, więc on w dalszym ciągu jest bardzo, bardzo konkretny. No i tak, Rafael Leao, piłkarz Milanu. Chciałbym jeszcze raz, wiem, że robiłem to w zeszłym odcinku, ale chciałbym jeszcze raz zerknąć na to, jak wygląda sytuacja Milanu w lidze. To jest dosyć istotne jednak, no bo nie chciałbym go wyciągać z klubu, który radzi sobie bardzo dobrze. Przechodzimy, no właśnie. Nie pierwszy raz mi tutaj to przeskakuje. No Milan jest na miejscu czwartym, a jego straty jeszcze się pogłębiły do czołówki. Więc naprawdę nie wygląda to dobrze. Wygląda na to, że Milan walczy o utrzymanie bardziej tego czwartego miejsca niż o coś więcej, a my jesteśmy jednak klubem, który walczy o Premier League, o zwycięstwo w najmocniejszej lidze świata. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda kwestia Ligi Mistrzów. Chociaż tutaj akurat się nic nie mogło zmienić, bo nie było jeszcze spotkań. Milan będzie grał z Atletico. Więc w sumie ma trudniejszego rywala niż na przykład my. Gdyby na to też patrzeć w ten sposób, no to też jest to raczej korzystna sytuacja dla Leao, żeby dołączyć do naszego zespołu. Więc myślę, że nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby mu ten transfer zaproponować. No więc tak.
Wartość bardzo duża, a jeszcze patrząc na to, co nam podpowiada asystent, ile będzie chciał Milan, no to naprawdę to wygląda na potężną kwotę, ale stać nas na niego. Mamy te pieniądze, więc czemu ich nie zainwestować w naprawdę świetnych piłkarzy? Trzeba to zrobić. Więc przechodzimy tutaj do rozmów, tylko strasznie długo nam się to wczytywało, no ale mamy ostatecznie. No i teraz tak, spróbujemy zagrać procentem od sprzedaży. 25 i kwota na początek 90 milionów. Mam nadzieję, że się nie obrażą, chociaż różnie może być, patrząc na to, co podpowiadał asystent. Zobaczmy. Od razu się obrażają. Mimo że to wcale nie była oferta dużo poniżej jego wartości i te 25% to jednak jest bardzo dużo, więc jestem zaskoczony, że tak szybko się obrazili. No ale cóż, za chwilę do tych rozmów wrócimy. Mamy ofertę z Realu Madryt za Rashforda. No i Real Madryt to jest taki klub, z którym się rozmawia. Nie odmawia im się tak po prostu. Tylko że Rashford to jest nasz wychowanek. Jeden z kluczowych absolutnie piłkarzy, najlepszych. I ja bym chciał, żeby on w naszym zespole był gwiazdą i bardzo ważną postacią. Na takich piłkarzach jak on, ja chcę budować ten zespół i dlatego absolutnie nie chcę go sprzedawać, nawet do Realu Madryt. 170 milionów podpowiadał nam asystent, żebyśmy mogli dostać. Zacznijmy od 200 i 170 co najmniej. Wiem, że to raczej nie ma w ogóle szans przejść, no ale też o to chodzi. Jeśli oni dadzą taką kwotę, to ja to jeszcze rozważę i usiądę do negocjacji samodzielnie. Ale liczę na to, że tego nie dadzą, no bo tak jak mówię, ja go chcę w zespole zatrzymać, absolutnie. Mamy raporty na temat paru zawodników młodych, perspektywicznych, więc warto się temu przyjrzeć. No ten piłkarz, no wygląda w sumie średnio jak na ten wiek i tą ocenę. Romero, no 19-latek, to jest młody piłkarz. Myślę, że on, no właśnie, wykazuje wielki potencjał, ale nie jestem pewny co do niego również. A jak wygląda Traore? No słabiutko, więc go nawet do listy życzeń nie będziemy dodawać. Okej, na razie to wszystko. Przechodzimy sobie dalej do meczu z Tottenhamem. No, tych ofert za Nicholsa jest mnóstwo, ale on wszystko jak leci praktycznie odrzuca. Mam nadzieję, że w końcu coś przyjmie. Dobra, więc to załatwione. No i mecz z Tottenhamem zrobimy sobie na szybkiej symulacji. Mam nadzieję, że sobie poradzimy. Zmęczenia w naszym składzie nie widać, ale w ogóle myślę, że Rashfordowi trzeba z powrotem dać pozycję lewy skrzydłowy, bo my jednak będziemy z niego korzystać jako ze skrzydłowego. No a tutaj jako napastnik ma minusa widzimy i to chyba no nie jest najlepsza sytuacja.
Dobrze, więc przechodzimy do szybkiej symulacji i z mocnym rywalem u siebie w fatalny sposób przegrywamy, bo statystyki były lepsze po naszej stronie, ale przegrywamy i jeszcze czerwona kartka Fernandesza. Fatalna sprawa. Varane dla nas strzela jako jedyny, no może jeszcze Dalot i Højlund wysokie oceny w miarę, tylko że oni wchodzili z ławki, a Varane 6-4 grając przez cały mecz. No ale ogólnie wyglądało to fatalnie i dla tabeli, gdzie przecież w czołówce jest bardzo ciasno, no ten wynik jest dużym ciosem, niestety. I teraz jeszcze będziemy mieć to starcie półfinałowe, rewanżowe z West Hamem. Mamy też raport zwiadowczy, zobaczmy, czy wśród Anglików jest ktoś ciekawy. No i Joseph Bart, którego już drugi miesiąc obserwujemy, teraz wygląda świetnie. Wygląda jeszcze lepiej niż wcześniej, mam wrażenie, więc podpisujemy go. Burn średnio, szczerze mówiąc. Chyba raczej go odrzucimy. Tutaj chyba też nie za bardzo. Ale ten Jordan Reed może być ciekawym piłkarzem. Reszta raczej nie za bardzo, nie wydaje mi się, a Reed to jest bramkarz z niezłą oceną początkową, ale niestety słabiutkim potencjałem, więc trzeba go odrzucić. I tutaj też wygląda to kiepsko, więc no niestety kiepski raport ogólnie. Dlaczego został zdjęty Osimhen, się pyta. No tutaj odważnie widzę. No ale potrzebujecie zdolnego do gry co tydzień, odpowiadamy w ten sposób. Chodziło o kwestię zmęczenia, kwestię kondycji. No i tak, zerknijmy, czy już możemy rozmawiać, choć chyba jeszcze za mało czasu minęło, jeśli chodzi o Leao. Tak, jeszcze nie możemy. Ale zastanawiam się, czy właśnie nie pomyśleć o jakichś młodych, ciekawych piłkarzach, których moglibyśmy sprowadzić, po to, żeby ich wypożyczyć i może w przyszłości korzystać. Luka Romero to jest naprawdę fajny piłkarz, który uważam, że może być bardzo ciekawy w przyszłości. Jeszcze tak tutaj na niego chwilę popatrzę. No, naprawdę, wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawy piłkarz. Dobrze by go było mieć w składzie. Patrzę jeszcze na innych. Fajnie by było też mieć piłkarzy właśnie z Premier League, jak Michael Olise. To jest fajny piłkarz. I już teraz ma całkiem niezłą ocenę. To jest prawy skrzydłowy. Zobaczmy jeszcze, jak tutaj to wygląda. No, wygląda naprawdę dobrze. I to jest bardzo fajny zmiennik, uważam. Za bardzo przyzwoite pieniądze. No takich piłkarzy, powiem szczerze, ja też chciałbym sprowadzać. Ciekawie wygląda też ten Edwards, bo to jest Anglik. Ma sporo cech, jest szybki. To też jest naprawdę fajny zawodnik. Z ligi portugalskiej do angielskiej sprowadzić Anglika to by było naprawdę fajnym ruchem, uważam. Ale popatrzmy jeszcze na innych zawodników, których tutaj mamy. No jest Moussa Diaby. To też jest fajna opcja, powiem szczerze. Świetna nawet. Bo to jest piłkarz, który już teraz wygląda fantastycznie. Noga, widzimy, lepsza jest lewa, ok.
Ale to jest świetny piłkarz. I on gra w Premier League, więc zna tą ligę dobrze. I gra w klubie, który chyba wcale tak świetnie sobie nie radzi. Zobaczmy, jak radzi sobie Aston Villa w Premier League, na którym są miejscu, na 8. 10 punktów straty do nas. No myślę, że transfer z Aston Villa do Manchesteru United to zawsze jest ogromny awans prestiżowy, sportowy, więc myślę, że mógłbym złożyć mu taką propozycję i na pewno by to rozważył. No bo właśnie, ten Leao to jest świetna opcja, ale z drugiej strony 24 lata 86, a tutaj też 24 lata i 85. Dodatkowo piłkarz, który zna ligę angielską. Więc powiem szczerze, to w ogóle nie jest gorsza opcja od Leao. To jest też świetna opcja, którą warto rozważyć, a cenowo dużo lepiej to wygląda, ale on niedawno dołączył do klubu i nie będzie chciał się przenosić. To jest ten problem. A byłby to świetny piłkarz. Więc no, szkoda, naprawdę szkoda. Chyba że chcieliby go wypożyczyć, ale nie. Też nie ma takiej opcji. No, żałuję, naprawdę żałuję. W ogóle Declan Rice to jest piłkarz, którego bardzo bym chciał też zobaczyć w naszej drużynie. No szkoda, że on w rzeczywistości przeszedł do tego Arsenalu, bo to troszeczkę tutaj burzy, że tak powiem, tą fabułę, którą ja bardzo chętnie bym przyjął. Ale z drugiej strony transfery z Arsenalu do Manchester United się zdarzały. Choćby Robin van Persie, słynny transfer, przecież on już był legendą Arsenalu w momencie, gdy przeszedł do Manchester United i robił tam bardzo dobre wyniki. Więc Declan Rice myślę, że też spokojnie mógłby do nas dołączyć, jeżeli zaproponowalibyśmy i Arsenalowi, i samemu zawodnikowi dobre warunki, ale to w przyszłym sezonie jest do rozważenia, nie na teraz jeszcze. Obrońcy chyba mnie w tym momencie nie interesują. Dobra, tak chciałem sobie po prostu jeszcze poprzeglądać tych zawodników, myśląc też o przyszłości trochę, jakby to można było zrobić. No a w tej sytuacji chyba dobrze by było ściągnąć kogoś z tej dwójki. No Olis jest młodszy, więc myślę, że to zaważy. Porozmawiajmy z Crystal Palace. I to jest taki piłkarz, który no fajnie by było, żeby pełnił u nas rolę właśnie takiego solidnego, bardzo solidnego rezerwowego, który dostaje też swoje szanse, ale jak na razie ma się rozwijać przede wszystkim. Tutaj też zagramy procentem od sprzedaży, może nie aż tak dużym. I damy coś bliżej wartości rynkowej. 25 milionów. Mamy dużo pieniędzy, więc tutaj nie ryzykujmy aż tak bardzo. Oni chcą Dalot, ale no nie. Nie chcę sprzedawać tego zawodnika. Jeśli bez procentu od sprzedaży, to 26,5 miliona na przykład mogę zaproponować. 37%. Ojej, no to jest zdecydowanie za dużo. Dobra, to ten procent mogę nawet zostawić. Natomiast jeśli chodzi o kwotę, Pójdźmy w 29 milionów, zobaczmy, co oni powiedzą. Muszą się zastanowić. Dobra, zobaczymy, z jaką odpowiedzią do nas wrócą. A jestem jeszcze ciekawy. Edwards, jaka wartość? I on jeszcze negocjuje z Realem Sociedad. Dobra, to może w to nie wchodźmy. Myślę też, że ten Olise jest dużo lepszą opcją jednak. Więc przechodzimy sobie dalej. No i fajnie by było dopiąć jakiś porządny transfer skrzydłowego jeszcze przed meczem z West Hamem. Więc czekamy, tu się nam jakaś scenka wczytuje i to jest odejście. Nie rozpoznaję tego piłkarza, zaraz zobaczymy, to jest Donaldson. Ok, półroczne wypożyczenie do Spezii. Mam nadzieję, że fajnie nam się tam porozwija. A na razie przechodzimy dalej. Najpierw jeszcze tylko wiadomości mamy, zobaczmy. Rozmowy spełzły na niczym, jeśli chodzi o Rashforda i to jest bardzo dobra wiadomość. Okej, oni dali kontrofertę, ale kontrofertę, która szczerze mówiąc jest bardzo fajna. Dużo lepsza niż to, co początkowo tutaj zapowiadali. Więc myślę, że bez większych problemów powinniśmy się tutaj z nimi dogadać. No więc czekamy, aż to się wczyta. I tak, 29,5 miliona. Mam nadzieję, że się zgodzą na taką kwotę, bo to już jest bardzo blisko tego, o czym mówili. Ale oni próbują inaczej. Usunęli procent od sprzedaży, a kwota jeszcze poszła lekko w górę. Dobra, 30 możemy w takim razie przekroczyć. Niech to będzie równe 30 milionów. Co wy na to? 31 600. Dobra, więc jeszcze chwilkę ponegocjujemy. 30,5. 31 600. Uparcie przy swoim obstają. No ja będę szedł w górę, bo tu już nie ma się o co kłócić jakoś tak mocno. 31 400 spoko. Dobra, to jest naprawdę uczciwa propozycja, zwłaszcza że zniknął ten procent od sprzedaży, więc myślę, że 31 400 naprawdę jest ok. Więc przechodzimy do negocjacji z samym zawodnikiem i możemy za chwilę przywitać na Old Trafford naprawdę bardzo fajnego i perspektywicznego piłkarza, z którego myślę, że od przyszłego sezonu zwłaszcza możemy całkiem sporo korzystać, z którego możemy dużo korzystać. Ok, sporadyczny, więc on wie, po co tu przychodzi, to mnie cieszy naprawdę. Czteroletni kontrakt myślę, że możemy podpisać. Ok. Bez klauzuli. No a jeśli chodzi o pensję, ja mam coś zaproponować. No, on jest w Premier League, on wie, jakie tutaj są pensje i on dostaje pensję na poziomie właśnie tej ligi, więc podwyżki jakiejś spektakularnej nie będzie, aczkolwiek no jesteśmy Manchester United, więc na pewno jakąś podwyżkę zaproponujemy. Ale myślę, że 60 tysięcy powinno go zadowolić, pół miliona za podpis. I co on na to? O, wow, no tego się nie spodziewałem. Tutaj widzimy, że oczekiwania finansowe, mimo roli sporadyczny, są bardzo konkretne. No ten bonus usuwam. Tutaj jestem w stanie zaproponować naprawdę konkretny bonus za podpis, nie mam z tym problemu, ale te 92 tysiące to całkiem sporo.
Chociaż z drugiej strony, jak tak myślę o strukturze płac u nas, to to wcale nie jest aż tak duża kwota. 85 zaproponujmy, zobaczmy, co on powie. 92. Niech to będzie okrągła kwota. 90 tysięcy, na to jestem w stanie pójść i oni się zgadzają, świetnie. No więc mamy tego zawodnika za 31 milionów 400 tysięcy, 90 tysięcy pensji. Myślę, że jak najbardziej uczciwe warunki. Dobrze oceniony też transfer przez nasz zarząd. No i świetnie, bardzo się cieszę, że go mamy w naszych szeregach. Dobrze, tylko nie wiem, czemu nie mieliśmy scenki, ale no zawodnik do nas dołącza, to najważniejsze. Więc tak, Olis jest tutaj i damy mu skupienie na szkoleniu. Więc to jest ogarnięte. I teraz tak, jeśli chodzi o ewentualnie właśnie inwestycje w takich młodych zawodników, jak choćby Olisi, to w kogo jeszcze byśmy chcieli ewentualnie zainwestować? Patrzę jeszcze na tych obrońców, tu jest sporo młodych obrońców, ale raczej takich na tu i teraz, to są mocni zawodnicy. To przede wszystkim Schlotterbeck. Myślę, że to będzie świetny następca Varana u nas w zespole. Bardzo bym tego chciał, ale jak to się potoczy, to oczywiście jeszcze to się okaże, bo to jest kwestia raczej przyszłego sezonu ten transfer, albo jeszcze gdzieś tam dalej. Patrzę jeszcze na tych zawodników. Gibbs White to jest też całkiem ciekawa opcja. 23-letni piłkarz, który się pewnie jeszcze fajnie porozwija. Ma sporo cech i wygląda naprawdę przyzwoicie, ale na ten moment nie jest on potrzebny, zwłaszcza jeśli aktywujemy kogoś nowego na skrzydle, to zwolni się nam Mount, który jest pomocnikiem ofensywnym i będzie świetnym zmiennikiem dla Fernandesza, więc nie jest nam ktoś taki na ten moment potrzebny. Ewentualnie inwestycja w kogoś naprawdę młodziutkiego, jak ten Romero, ale na to mamy jeszcze czas, nad tym jeszcze się zastanowimy. Inwestycja w młodego napastnika też by była świetna, ale oni widać, że nie chcą go sprzedać. Moglibyśmy klauzulę wpłacić. No Wahi to jest bardzo fajny piłkarz też. Bardzo szybki, którego moglibyśmy z powodzeniem zmienić też w skrzydłowego, więc taki wszechstronny. Fajna inwestycja. Myślę, że moglibyśmy go kupić i wypożyczyć na przykład. Ale myślę, że zostawimy sobie jeszcze decyzję na następny odcinek na przykład. Teraz lecimy jeszcze dalej, bo jeszcze widzimy, że nie możemy rozmawiać nawet z Milanem odnośnie Leao. Okej. No właśnie, to jest coś, czym trzeba by się było zająć i troszkę zamuliłem tutaj, bo Lindelof dostał propozycję z Bayernu Monachium ze względu na to, że ma krótki kontrakt. I ja tych kontraktów nie ogarniałem chyba u nas w zespole. Czy też nie, słuchajcie, teraz nie jestem pewny, chyba to robiłem jednak. Ale Lindelof, no tak, już pamiętam, ja ogarniałem te kontrakty, tylko że myślałem, że spokojnie uda nam się sprzedać Lindelofa, bo my chcieliśmy go sprzedać, a nie udało się tego zrobić. Więc w tej sytuacji ja wolałbym przedłużyć z nim kontrakt jednak i sprzedać go za jakieś fajne pieniądze. On zarabia 110 tysięcy, no to zlećmy coś podobnego. Od 100 zaczniemy.
140 max, co on na to? 115 chce. Przedłużenie 2 lata, rotacyjny. Super, dla mnie świetne warunki. Więc mamy przedłużony kontrakt, do Bayernu nam nie ucieknie. Ale czy on jest na liście transferowej? Jeszcze się upewnijmy w ogóle. No myślę, że powinien być. Tak, jest na liście transferowej, więc ewentualnie będziemy czekać na jakieś opcje transferu za niego. Teraz lecimy sobie jeszcze dalej. Mamy też raport na temat tutaj piłkarza, który niestety nie wygląda jakoś super wcale. Oferta wypożyczenia jednego z naszych piłkarzy. Zlecamy to w ten sposób, OK. Nie wiem, czy słyszycie, ale gardło, tak jak mówiłem na początku odcinka, już mi totalnie wysiada. Widziałem w ogóle, że mamy dwa starcia z rzędu teraz z West Hamem i oba pucharowe, FA Cup i Carabao Cup, więc dużo tych spotkań z West Hamem ostatnio, więc tego meczu najbliższego już nie będziemy robić, bo już po prostu nie dam rady. Ale jeszcze dociągniemy do dnia meczu. Więc tak, fajna oferta w sumie, ale spróbujemy troszeczkę więcej wynegocjować. Od 28 zacznijmy. Powiedzmy tak, 27 400 proponuje Villarreal, więc ustalmy sobie, że nie sprzedam go za mniej niż 27,5. Tu zaczniemy od 29,5 na przykład. Więc zróbmy to w ten sposób. A jeśli chodzi o Villarreal, no to tutaj myślę, że z nimi spokojnie się dogadamy, skoro oni już teraz dają taką kwotę, minimalnie więcej i jesteśmy dogadani, więc czekamy tutaj na odzew tych klubów. Jeszcze oferta za Malasię z Tottenhamu. No to jest młody piłkarz, którego bym zostawił chętnie u nas, żeby się rozwijał dalej, ale spróbujmy tam trochę ponegocjować, ewentualnie 42, a tutaj co najmniej 35. Zobaczymy, co powiedzą. Dobrze, więc to jest zrobione. Lecimy dalej w oczekiwaniu na ten dzień meczowy. Tutaj dogadane wypożyczenie, więc to akceptujemy. Oferta jeszcze za Lindelofa z, no właśnie skąd? Z FC Porto tym razem. 28 800. To jest świetna oferta. I powiem szczerze, ja to od razu zaakceptuję. Nie będę nawet negocjował, bo to są świetne pieniądze za Lindelofa. Dobrze, więc tu jesteśmy dogadani i ostatni dzień. Mamy jeszcze parę wiadomości. Nichols nie zmieni barw. Oferta wypożyczenia Hojlunda. To ciekawe, ale nie, na to się nie zgadzam, bo jednak on swoje szanse w dalszym ciągu oczywiście będzie dostawał. Dogadana sprzedaż do Villarrealu na świetnych warunkach, więc to akceptuję również. Będzie miał duży wybór Szwed, gdzie pójść. No i słuchajcie, na tym sobie dzisiejszy odcinek zakończymy, bo głos już mi całkowicie wysiada, <laughs> chyba zaraz przestanę w ogóle mówić. Więc w następnym odcinku ważne mecze pucharowe i dalsze kwestie transferowe, bo na pewno jeszcze będziemy chcieli sprowadzić jakichś zawodników. Za dzisiejszy odcinek natomiast już bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia następnym razem.